Cześć wszystkim, witam na kanale i zapraszam na kolejny odcinek słodkiego cringe'u. Moi drodzy, zaczynamy sobie już nawet nie pamiętam od którego momentu. Coś było tam z tą chemicą. A, okej, mieliśmy tę dziwną scenę z Kentinem i ja w ogóle nie rozumiem, czemu my mamy tyle scen z Kentinem i dlaczego i czy Kentin nie jest jakimś tutaj wybrańcem w tym, nie wiem. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek, a ja już idę tutaj do nas do domu, bo chyba musimy iść do nas do domu. Dobrze jest wrócić do domu. Przygotuję swoje rzeczy na jutro, dzięki temu tym razem niczego nie zapomnę. Schowałam do plecaka fartuch i artykuł dla Peggy. Może powinnam także porozmawiać z rodzicami o cenie fartucha. Wyszłam z pokoju, aby zapytać mamę, czy mogłaby mi zwrócić pieniądze. Rozmawiała przez telefon, najprawdopodobniej z ciocią Agatą. Wyglądała na wzburzoną. Zdajesz sobie sprawę, że to strasznie uszczupliło nasz budżet. Mam nadzieję, że nam się to opłaci. To prawda, moi rodzice musieli ostatnio naprawić samochód. To chyba nie jest najlepszy moment, aby prosić o pieniądze. Zajmę się tym później. Mhm. No tak, żeby nie było, że, że my musieliśmy fundować jej stroje za jej kieszonkowe, a nie rodzice. Następnego dnia obudziłam się lekko zestresowana. To chyba przez wizję kolejnej lekcji z panią Delaney. Oni się wszyscy tej Delaney boją. To jest w ogóle hit. No ale dobrze, lecimy, wejście do parku, kafejka pod szkołą. E, przed szkołą spotkałam Lysandra. Lysander! Witaj, Scarlett. A więc nie obawiasz się nowej lekcji? Znasz mnie, nie jestem z tych, którzy się stresują takimi rzeczami. Haha, tak, to prawda. W każdym razie mam nadzieję, że uda mi się skończyć pisać artykuł przed lekcjami, inaczej będzie za późno. Mam nadzieję, że nie będziemy razem siedzieć, nasza ławka na pewno przypominałaby pole bitwy. Mam nadzieję, że będę siedzieć koło ciebie, to by dodało mi otuchy. Chyba to, nie? Och, naprawdę? Nie wiem, czy byłbym w stanie dodać ci otuchy, ale na pewno chętnie byłbym razem z tobą w parze. To całkiem możliwe, że nauczycielka usadzi nas razem. Uważam, że jesteśmy dość komplementarni. Ja wiem. Jeśli masz na myśli swoje zdolności do odnajdywania moich zagubionych rzeczy, to rzeczywiście można powiedzieć, że jesteśmy kom- komplementarni. Ale czemu oni używają słowa komplementarni zamiast pasujący do siebie? W sensie, okej, no to, to znaczy to samo, tylko to jest bardziej takie wyszukane i w ogóle, a przecież to jest zwykła gra dla dzieci i nastolatków, <laughs> więc ja nie wiem, czy tutaj potrzebujemy stosowania takich słów, nie? Lecimy dalej. W końcu weszliśmy do szkoły. Lepiej poszukam Aleksiego, Armina i dziewczyn, abyśmy dokończyli nasz artykuł. Razem z przyjaciółmi dokończ pisać artykuł. Tylko gdzie są moi przyjaciele? Nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy eksperymenty, zapowiada się interesująco. A ja nie, to lekcja do mnie nie, ta lekcja do mnie nie przemawia. Nie musisz przede mną udawać, nie jestem nauczycielką. Tak, też tak myślę, nawet jeżeli trochę się tego obawiam. Och, nie powinnaś. Wiem, że pani Delaney jest dość surowa, ale jeżeli będziemy uważać, to na pewno wszystko się uda. Zakończ dyskusję. Klatka schodowa, piętro, sala biologiczno-chemiczna, klatka schodowa. Gdzie są nasi koledzy, z którymi mamy pisać artykuł? Przepraszam bardzo. O, tutaj jesteś. Nie wiedziałam, gdzie mieliśmy się spotkać. Przyniosłaś artykuł? Tak, tak. Jeżeli od razu się za to zabierzemy, to zdążymy gdy skoń- go skończyć przed lekcjami i będziemy go mogli oddać Peggy.
No to zabierajmy się do pracy. Zostało nam jeszcze dużo pracy. Każdy chciał dorzucić coś od siebie i ciężko było dojść do porozumienia. Redagowanie artykułu zabrało nam więcej czasu niż przewidzieliśmy. Ej, to jest jeden artykuł. Oni muszą mieć całą grupę ludzi, <laughs> żeby napisać jeden artykuł? Naprawdę? Ledwo co skończyliśmy, a już musieliśmy iść na lekcję. Lepiej się pośpieszmy. Scarlett, weźmiesz ze sobą artykuł? Zgoda. No ja nie wiem, czy zostawianie nam artykułu to jest y, dobra rzecz. Y, raczej nie. Sala B. No to jak mamy iść na lekcję, jak... Przepraszam, jak nie możemy, udaj się do sali... Aha, sali biologicznej. O, przepraszam, zapomniałam. E, bardzo grzecznie weszliśmy do sali. A można bardzo niegrzecznie? Wydaje mi się, że teraz wszyscy mają się na baczności przed lekcją pani Delaney. E, witam wszystkich. Zanim zaczniemy naszą drugą lekcję, proszę, aby każdy nałożył swój fartuch. W ciszy. Dziękuję. Wszyscy uczniowie zaczęli szeptać, gdy nakładali strój. Mm, no, no mamy już go. Dobrze, skoro wszyscy są już obecni, to przedstawię wam wyniki testu. Wszyscy wstrzymali oddech. Nataniel usiądzie razem z Lee. Spojrzałam na Nataniela, nie wyglądał na zachwyconego. Iris będzie w parze z Alexi. Mają szczęście, przynajmniej będą pracować w przyjemnej atmosferze. Lysander z Klementyną. Jaka nieoczekiwana para, zastanawiam się, co z tego wyniknie. Musiałam utworzyć trzyosobową grupę, do której będą należeć Peggy, Charlotte i Violetta. Mhm. Kolejna para to <laughs> Kentin i Kastiel. Wow. Kentin wygląda na zmieszanego, a Kastiel pozostał obojętny. Pani Delaney chyba powinna lepiej przeanalizować nasze testy. Jej decyzje są dość dziwne. Amber usiądzie, błagam, tylko nie ze mną, z Arminem. O Boże. Armin otworzył buzię tak, jakby chciał krzyknąć, ale Alexi stanął mu na stopie, aby go <laughs> powstrzymać. Armin i Amber, serio, do czego to wszystko zmierza? W każdym razie nie zostało już zbyt wiele możliwości. Scarlett usiądzie z Kim, z ulgą spojrzałam na Kim. Mrugnęła do mnie, nieźle się dogadujemy, powinno nam się dobrze pracować. Z Rosalią będzie w ławce, yy, a Rosalia będzie w ławce z Melanią. Dobrze, możecie już usiąść w wyznaczonych parach. Mhm. W ciszy, dziękuję. Usiadłam koło Kim. Dobrze, dzisiaj będziemy pracować nad syntezą aspiryny. Zapiszę wszystkie wskazówki na tablicy i będę się przechadzać między ławkami, aby sprawdzić, jak sobie radzicie. Proszę, abyście przyszli, yy, przyszli po przybory niezbędne do wykonania doświadczenia. Każda para poszła odebrać kolbę, palnik Bunsena i inne przybory, których nazw nie mogę sobie przypomnieć. No powiem wam szczerze, że ja takiej chemii nigdy nie miałam, ale ja wam chyba już o tym opowiadałam. Moja chemia wyglądała tak, że siedzieliśmy w ławce, dostawaliśmy jakieś kartki z... Ej, to zabrzmi bardzo jak ignorancja, ale ja z chemii jestem totalnie głupia, absolutnie głupia, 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 nic po prostu z niej nie łapałam nigdy. I moja chemia wyglądała na tym, że mieliśmy te tablice oczywiście i mieliśmy tę kartkę z równaniami i tymi cyferkami, literkami różnymi i różne dziwne równania z tego robiliśmy, nie? Za pomocą tej tablicy i w ogóle nigdy nie robiliśmy, nigdy przez całą swoją edukację nie zrobiłam ani jednego doświadczenia, ani, ani jednego doświadczenia nie widziałam na chemii. Przez całą edukację, od podstawówki, bo jeszcze za moich czasów było gimnazjum, po gimnazjum, po liceum, nigdy żadnego, absolutnie żadnego doświadczenia nie widziałam, nawet najmniejszego.
Moja chemia zawsze wyglądała właśnie tak, że siedzieliśmy w ławce, były te zadania, mieliśmy siedzieć i je rozwiązywać i po kolei każdy z ławki szedł i rozwiązywał te cyferki różne dziwne. No i w międzyczasie mieliśmy kuć jakieś teorie, nie? I jak były testy, no to dostawaliśmy szereg tych równań, które trzeba było rozpisywać. Ja nawet nie wiedziałam, o co w tym chodzi, ale jednego dnia rozpisywaliśmy je tak, a innego dnia jakoś inaczej i, i nie wiedziałam, co z tego wynika i o co w tym wszystkim chodzi. Szczerze mówiąc, nauczyłam się wszystkich tych schematów tego rozpisywania na pamięć, nie mając pojęcia, czego ja się w ogóle uczę. I no i oczywiście wykułam na pamięć każdą regułkę, której też zupełnie nie rozumiałam, nie wiedziałam, o co z tym chodzi. I no tak zdawałam chemię. I totalnie nic z niej nie wiem. Totalnie nic. Ja w ogóle nic. Nic. W ogóle nawet nie wiem, jak ten palnik wygląda. <laughs> Nic nie wiem takiego z chemii. I mnie chemia kojarzy się po prostu z drugą matematyką. Bo na matematyce mieliśmy dokładnie to samo, z tym, że na matematyce czasem można było takie drewniane, śmieszne przyrządy geometryczne na tablicy sobie po, nie wiem, wiecie, poprzyczepiać, żeby narysować prostą kreskę na tablicy, ale i tak najczęściej rysowaliśmy to wszystko ręcznie, te jakieś tam trójkąty, prostokąty i te inne. No i matematyka była dla mnie dużo jaśniejsza. Ale chemia to były dla mnie jakieś cyferki, literki, równania, z których w ogóle nie wiem, co wychodziło i co miało wyjść, także tak, tak to wyglądało. No wydaje mi się, że chyba chemia tak nie powinna wyglądać, że nikt nie wiedział w ogóle, co robi na tej chemii. Wszyscy się uczyliśmy na pamięć, żeby po prostu zdać i iść dalej. No i tak miałam przez trzy lata. A najlepsze było to, że my mieliśmy w szkole salę chemiczną i mieliśmy te wszystkie rzeczy. Wszystkie, dosłownie wszystkie do tych doświadczeń, ale nigdy po prostu tego nie robiliśmy. Ciekawa jestem, jak to wygląda teraz w tej szkole, czy dalej tak jest w moim liceum i, i w gimnazjum i podstawówce, czy, czy mo, chyba że się zmieniła nauczycielka od chemii, bo wydaje mi się, że to było jej kwestią. <laughs> Jednej i drugiej, że nigdy nic takiego nie robiliśmy na chemii. Także tak. Każda para poszła odebrać kolbę, palnik, benzena i inne przybory. Dobra, to już czytaliśmy. Nauczycielka wytłumaczyła nam cel doświadczenia. Miałam trudności, bo w sensie ja rozumiem, że uczniowie jak robią to, to jest niebezpieczne. Ale nauczyciel nie mógł jakiegoś czegoś zrobić, żeby pokazać nam, że to jest takie fajne, bo potem ja oglądam teraz będąc starą TikToki i widzę jakieś dziwne, głupie, nie wiem, wulkany wybuchające i mam takie wow! <laughs> Albo tego gościa takiego na TikToku, co przez mikroskop patrzy. W ogóle ja przez mikroskop nigdy nie patrzyłam w szkole. Nigdy. <laughs> Nic takiego nie robiłam. Biologia to też u nas była pamięciówka. Też nigdy nie, nie używaliśmy, nie wiem, takich rzeczy. A też mieliśmy taką wielką salę biologiczną. Wiecie, że wchodziło się do sali i była tam ścianka działowa, za ścianką działową były wszystkie te rzeczy, jakieś biologiczne, kościotrupy, nie kościotrupy, wszystko. I też nigdy tego nie dotykaliśmy. W ogóle kościotrup był zamknięty na klucz w tym kantorku i nigdy nie był wyciągany. Żeby, nie wiem, nawet pokazać, gdzie są te kości. Wszystko było takie, wiecie, kucie, pamięciówka, pamięciówka, pamięciówka. Zero takiej nauki Mm, obrazowej? Nic. Totalnie nic. Straszne. To chyba straszna szkoła była. <laughs> Albo po prostu tak za moich czasów było. E, nauczyciel wytłumaczył nam cel doświadczenia, mieliśmy trudności, by wszystko zrozumieć. Ech, to na pewno na nasz poziom, nie rozumiem nic z tego, co do nas mówi. Wydaje mi się, że mimo wszystko wie, co robi. Ja myślę o tym jako przepisie kulinarnym. Trzeba podążać za instrukcjami i ech, co mam powinno z tego wyjść? Chyba że chodziłoby o wołowinę po burgundzku. Należy realizować syntezę organiczną, bazując na protokole eksperymentalnym. Puk, puk. Pani Delaney wywróciła oczami. O co chodzi? Pan Farazowski wszedł do sali i lekko zażenowany. Przepraszam, że przeszkadzam w środku lekcji, pani Delaney. Mhm. Co się stało? Jezu. To w sprawie dokumentów dotyczących pani przeniesienia. Pani dyrektor chciałaby, chciałaby panią widzieć. To nie może poczekać? Widzi pan, że zaraz zaczniemy robić eksperyment. Wydaje mi się, że chciała się z panią spotkać natychmiast. Pani Delaney westchnęła, widocznie poirytowana. Dobrze, mam nadzieję, że to długo nie potrwa. Obróciła się do uczniów. Proszę podczas mojej nieobecności zrealizować trzy pierwsze etapy doświadczenia. Uważajcie na bezwodnik octowy. Może wywołać podrażnienia. Nie wdychajcie go i nie dotykajcie go gołymi rękami. E, proszę, dobra, to już mamy, to brzmi pocieszająco. Czy w klasie jest jakiś gospodarz? Nataniel i Melanie podnieśli ręce. Dobrze. Chciałabym, abyście pilnowali swoich kolegów. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, gdy wrócę do klasy. Wyszła z sali w towarzystwie pana Farazowskiego. Zapanowała cisza, która trwała ledwie kilka sekund. Nagle wszyscy uczniowie zaczęli rozmawiać. Proszę trochę ciszej. Uuu. Powinniśmy zacząć pracować tak, jak poprosiła nas o to pani Delaney. Jaki zżenowany. Co to ma być? Chcę, abyśmy pracowali, a chcę, abyśmy pracowali, ale nawet jej tu nie ma, aby nam pomagać. Nie ma mowy, abym się za to zabrała. Chyba nie myślisz, że zrobię wszystko sam. A czemu nie? Wszyscy zaczęli dyskutować albo się sprzeczać. Nataniel i Melania musieli się poddać. A może powinnyśmy zacząć? Raczej tak. Od czego zaczynamy? Wszystko jest napisane na tablicy. Umieść w kolbie pięć gramów kwasu salicylowego. Spoko. Robię takie rzeczy codziennie. Haha. Zaczęliśmy próbować wykonywać doświadczenie, ale szybko zaczęliśmy mieć problemy. Wskazówki nie były dla nas wystarczająco jasne. Najwyraźniej nie byłyśmy jedyne. Wielu uczniów zaczęło chodzić po klasie i sprawdzać, jak radzą sobie inni. To zaczyna mnie dołować, ale za bardzo się nie starasz. Wydaje mi się, że źle do tego zabrałyśmy. Boję się rezultatu. Mnie też. Może zrobimy sobie przerwę i tak wszyscy wokół rozmawiają. I idę zobaczyć sobie na solucję, czy przypadkiem to nie jest ważne w wyborze do ilustracji. No i myślę, że tutaj sobie wybierzemy opcję mnie też. Może zrobimy sobie przerwę i tak wszyscy wokoło rozmawiają. Tak, zgadzam się. Sprawdzę, jak radzą sobie inni nauczyciele. Chyba się, nauczycielce chyba się nie śpieszy, aby wrócić do klasy. Yy, podejść do ławki Iris i Aleksego, Rosalii i Melanii. Może Rosalia i Melania? To prawda, dlaczego w szkole nie uczy się szycia na maszynie? To byłoby o wiele bardziej konstruktywne.
I znowu konstruktywne, nie można było o wiele bardziej pożyteczne? Czy oni muszą takie słowa, w sensie to jest takie zabawne, jak to jest takie, nieraz takie teksty, wiecie, bardzo infantylne i głupie i nagle macie jakieś konstruktywne, komplementarne, i nie, nie wiem, co jeszcze, może abstrahując jeszcze <laughs> zaraz będzie od sytuacji, takie bawi mnie coś takiego, bawi mnie używanie takich słów właśnie w takich, nagle takich mądrych słów, kiedy ma się taką bardzo, kiedy mówi się tak prosto, nie? I, i to śmieszne to jest bardzo. Ale w sumie ma rację, bo ma, szycie na maszynie jest bardziej przydatne, chociaż w sumie współcześnie chyba już nie. I tak ludzie nic nie szyją. W sensie, no jeżeli ktoś ma taką pasję, ale wiecie, jak coś wam się, nie wiem, macie dziurę gdzieś w czymś, to raczej prędzej mm, kupicie nową koszulkę, niż będziecie szyć tę, która ma dziurę, nie? Tak mi się <laughs> wydaje, że tak to wygląda współcześnie. E, przedmioty ścisłe są ważne dla osób, które chciałyby zostać lekarzem lub badaczem. To też racja. Przyznaję, że to bardzo użyteczne, gdy nie ma nauczycielki. Aha. A więc jak wam idzie? E, pracujemy trochę po omacku, no to tak jak my. A gdzie podziewa się pani Delaney? Dobre pytanie. Mm, podejść do ławki Lysandra, Klementyny, Kastiela i Kentina, Nataniela, Ili, Armina i Amber. No lecimy do Kastiela oczywiście. Nie trzęś się tak, dzieciaku, bo <laughs> rozbijesz probówkę. Nie trzęsę się, daj mi to dokończyć. Kentin nie jest w najlepszej formie. Przyszłaś nam pomóc? Po... Och. Jak ją nazwałeś? Uspokój się, kochasiu. To nie było złośliwe. Trochę tak, ale już się przyzwyczaiłam. No to jak wam idzie? E, wydaje mi się, że tak, łatwo powiedzieć, gdy stoi się przez pół godziny z założonymi rękami. Masz z tym problem? Kentin, nie powinieneś się tak dawać. Kastiel, serio przesadzasz. Każdy miałby z tym problem. Zachowujesz się nie fair. Może tak. W sensie, tak nieważne, jaką odpowiedź wybierzemy, bo... Znaczy, no, myślę, że tak. Nie o to chodzi, musimy wykonać zadanie. Wydaje mi się, że właśnie o to chodzi, bo tamta trzecia opcja to chyba dawała minusy i u Kastiela, i u Kentina, więc... E, lepiej już sobie pójdę, atmosfera jest dość napięta. Peggy i Violetta stoją w kącie sali. Podejdź do Peggy i Violetty. Co robicie? E, ktoś nam bardzo dyskretnie zajął miejsce, nie możemy pracować. Zgadnij, spojrzałam w kierunku ich ławki. Amber i Lee usiadły na krzesłach Peggy i Violetty, aby poplotkować z Charlotte. O Jezu. One zdecydowanie przesadzają. To moja wina. Wstałam z krzesła, aby porozmawiać z Aleksim i Peggy za mną poszła. To nie jest... No nie, podchodzisz do nich z zakłaki i niech wstają. Dobra. <laughs> Okej. Dobrze. <clears throat> Rozmawiasz z nimi, dyskutujesz. W każdym razie nie, to nie jest twoja wina. E, masz rację, powiem im, aby się przesunęły. No tak, to chyba oczywiste?
E, może niepotrzebnie się tak denerwujemy. Nie, potrzebnie? Nikt się nie denerwuje, porozmawiajmy na spokojnie jak dorośli. Peggy podeszła do diabolicznego trio. Sorry dziewczyny, ale razem z Violetą chciałyśmy wrócić do swoje, na swoje miejsce. Możecie pójść gdzieś indziej? Spokojnie, w sali jest wystarczająco dużo miejsc. Tym lepiej, będziecie <laughs> miały większy wybór. Spokojnie, nie musicie się tak wkurzać. Co to za targowisko? Wracajcie natychmiast na swoje miejsca. Wróciłam na swoje miejsce. Zawiodłam się waszą klasą. Myślałam, że w waszym wieku będziecie dojrzalsi. Wracając się do pracy, Nataniel podniósł rękę. Jesteś gospodarzem, prawda? Prosiłam, abyś pilnował klasy, ale najwidoczniej to nie jest twoja mocna strona. Jezu, jaka nauczycielka straszna. Proszę pani, większość uczniów miała problem, aby zrozumieć poszczególne etapy doświadczenia, dlatego zrobił się harmider. Mogłaby nam pani wytłumaczyć to jeszcze raz? Pani Delaney spojrzała na niego, jakby był skończonym idiotą. Potem przeformułowała polecenia, ale nie za bardzo nam to pomogło. Gdy skończyła udzielać wskazówek, zaczęła przechodzić między ławkami, aby sprawdzić, jak sobie radzimy. A nagle... Co ty robisz? Zmniejsz ogień! Zostaw to! I tak nie masz pojęcia, jak to zrobić. Co za... Bum! Zajęło mi trochę... Zajęło mi to chwilę, zanim zorientowałam się, co się dzieje. Dym zaczął się rozprzestrzeniać po całej sali. Amerykanie zszokowani zeskoczyli z krzesła. Pani Delaney zrobiła się biała jak ściana. Nie wierzę! Ech, proszę zachować spokój, przechodzimy do ewakuacji klasy. E- ewakuacji? Dym zaczął się robić coraz gęstszy. Spokojnie kierujcie się do wyjścia, będziemy... Nagle włączył się alarm przeciwporażowy, przeciwporażowy, pożarowy, <laughs> przepraszam. I znowu wszyscy zaczęli panikować. O nie, to się zapali! Spadajmy stąd! Nie zostanę tu ani chwili dłużej. Nie chcę umierać. Nie tylko Klementyna zaczęła panikować. Widziałam, jak Violetta uszczypnęła... Uszczypiła się rękawa Peggy, a Iris chowała się za Alexi. Uspokójcie się i nie biegnijcie. Razem z panią Delaney stanęliśmy przy drzwiach, aby się upewnić, że wszyscy trafią do wyjścia. Zostawcie swoje rzeczy, wszyscy mają się natychmiast udać na dziedziniec. Scarlett, chodź, lekko oszołomiona w końcu ruszyłam się z miejsca. Gdy wychodziłam, zobaczyłam poczerniałe i popękane próbówki na ławce Armina i Amber. Dym zaczyna się przedostawać na korytarz. Chcę wrócić do domu. Nie panikujcie, to nie pożar, tylko dużo dymu. Lepiej tutaj nie zostawać i tym nie oddychać. Szybciej, pośpieszcie się, zakończę dyskusję. No dobra, idziemy. Nie wierzę, to wybuchło nam tuż przed nosem. Przypominam ci, że to twoja wina. Żartujesz sobie? <laughs> Ruszajcie stąd, będziemy mogli o tym pogadać, gdy stąd wyjdziemy. Tak, na pewno będę mieć wiele do powiedzenia. To na pewno będzie dobry materiał na artykuł. Co się stało? Nie, nic, ja... Ogłuchliście, pośpieszcie się, zostawiłam w klasie artykuł dla Peggy. Jeżeli to się zgubi, to nasza praca pójdzie na marne. Cała klasa poszła w kierunku dziedzińca, a ja niezdecydowana stałam w miejscu. To byłoby głupie wracać do sali, pójdę za innymi. Wrócę po artykuł, jeżeli się okaże, że jest za dużo dymu, to zawrócę. Czyli my się mamy wrócić po artykuł. Dalej jest sporo dymu, ale nie powinno być aż tak źle. Będę mogła odzyskać artykuł. Wstrzymałam oddech i podeszłam w kierunku swojej ławki. Zaczęłam szperać w swoich rzeczach, aby przez, ale przez dym nie widziałam, co robię. To niemożliwe, gdzie on się podział. W końcu znalazłam i schowałam do fartucha. Nagle zaczęło mi się kręcić w głowie i musiałam Przestać oddychać? Co? Zacząć oddychać? Piecze mi w gardle, lepiej już sobie pójdę. Muszę zaczerpnąć świeżego powietrza. Wyszłam z sali. To niemożliwe, Scarlett! Przysięgam ci. Co mi przysięgasz? Co ci przyszło do głowy, aby wracać do sali? Ja czuję się trochę głupio, nie wiem, co odpowiedzieć. I mam ilustrację. Ale cudownie. Ale wiecie co? To jest trochę creepy, bo ten się w nas buja i ten się w nas buja, nie? Oni są przyjaciółmi, więc tak trochę średnio. Mm, chłopcy złapali mnie pod ramię. W ogóle mam nadzieję, że nie mam nic na zębach, bo sobie robiłam chai latte i <laughs> mam pełno przypraw w kawie. A piłam, teraz mam taki proszek z tych przypraw, no nieważne. Chłopcy złapali mnie pod ramię i wyprowadzili w stronę schodów. Nawet jeżeli uważam, że przesadzają, to mam poczucie, że nie mogłoby mi się nic przytrafić u boku Kastiela i Nataniela? Chyba Lysandra. Na szczęście zaraz wyjdziemy na świeże powietrze. Dobrze jest wyjść na zewnątrz. Inni uczniowie zrobili zdziwione miny, gdy zobaczyli, że przyszłam w towarzystwie dwóch chłopców. Gdzie byliście? Proszę pani, to moja wina. Wróciłam się do klasy, chłopcy tylko chcieli mnie wyprowadzić z sali. Słowo daję, że w ogóle nie masz wyobraźni. Czy przynajmniej dobrze się czujesz? Tak, byłam tylko, y, tam tylko przez chwilę. Nie słuchajcie jej, przyciąganie problemów to jej specjalność. Lepiej sprawdzić, czy nic jej nie jest. Ej, jestem tutaj i mimo wszystko wiem, kiedy coś mi dolega. Zaczęłam iść za innymi uczniami, którzy zaczęli wychodzić ze szkoły. Nie tak szybko, pociągnął mnie do tyłu i złapał za rękę. Uuu, nigdzie sama nie pójdziesz, dopóki się nie upewnimy, że nie zemdlejesz. Już ci mówiłam, że nie ma takiej opcji. Wyszliśmy ze szkoły. Dyrektorka wyszła przed szkołę, aby się z nami spotkać. Co się stało? Nie przewidziałam na dzisiaj ćwiczeń ewakuacyjnych. To nie są ćwiczenia. Powiedzmy, że musieliśmy wyjść dla bezpieczeństwa. Dla bezpieczeństwa? Co to znaczy? Nie wiem dokładnie, jak to się stało, jednak e, pewne jest to, że dwoje moich uczniów doprowadziło do eksplozji. Słucham? <laughs> Pani Delaney próbowała wyjaśnić sytuację dyrektorce. Inni uczniowie nie są w stanie ustać na miejscu. To nienormalne, aby nas zmuszać do robienia tak niebezpiecznych rzeczy. Mogłam po- się poparzyć lub coś gorszego. Chyba chciałaś powiedzieć, że to ty jesteś niebezpieczna. Widziałam was, wlewaliście byle co do waszych próbówek. To nie... Ej, to nie jej wina, za bardzo podgrzała miksturę. Nie sądzę. Myślicie, że zostaniemy wysłani do domu po tym, co się stało? Nie sądzę. Nie było prawdziwego pożaru, a więc... Nie chcę wracać do środka i wdychać tych spalin. Pierwszy raz widzę Klementynę w takim stanie. Pomyślcie logicznie, przecież na pewno nie wrócimy do tej sali. Podczas gdy wszyscy się ekscytowali, ja postanowiłam usiąść i trochę ochłonąć. Kastiel usiadł koło mnie. Czasem cię nie rozumiem. Wiesz, że jestem skomplikowana. <laughs> O Jezus, jaki tekst. Boże, jak z jakichś odpadów albo coś takiego. Czy tam ładpadów, nie wiem, jak to się czyta w ogóle poprawnie. Ja bym raczej powiedział, że masz skrajności, skłonności samo... O dobra, tego nie czytam, bo algorytmy YouTube'a. Wywróciłam oczami. Wiem, że to było głupie, ale musiałam wynieść coś ważnego z sali i mam prawo wiedzieć, co to było. Jako że sam zaryzykowałem swoim życiem, aby po ciebie przyjść, chodziło mi o artykuł do szkolnej gazetki. Co? Od kiedy pracujesz dla Peggy? To długa historia. Ogólnie my to musieliśmy napisać artykuł razem z Rozą, Iris, Alexim i Arminem. Peggy powiedziała, że wróci...
Do gazetki, jeżeli podołamy temu wyzwaniu. Naprawdę myślisz, że to, by było, że to było warte, aby się przytruć? Co ci strzeliło do głowy? Jest naprawdę zdenerwowany, lepiej już nic nie powiem. Ech. Mówię, to dla ciebie nie ma sen- Mówię, to dla ciebie. Nie ma sensu narażać zdrowia dla takich głupot. Co? Wiem, że masz rację. Jak zwykle, musieliśmy zaczekać, zaczekać na zewnątrz do momentu, aż strażacy sprawdzą, w jakim stanie była sala. Pani Delaney upewniła się, że nic mi nie jest, a potem mogliśmy wrócić do szkoły. Dyrektorka oświadczyła, że musi porozmawiać z panią Delaney, Arminem i Amber. Dzięki temu mogliśmy zrobić sobie przerwę. Powinnam skorzystać z okazji i poszukać Peggy, aby dać jej artykuł. Przynajmniej moja mała wyprawa do sali biologicznej nie pójdzie na marne. I ja w tym momencie kończę odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście zapraszam was na kolejny materiał i trzymajcie się cieplutko. Cześć!